Dobra, użyjmy w takim razie windy. Lecimy na dół, żeby włożyć drut w skrzynkę z elektrycznością. I przywrócimy w ten sposób zasilanie w sklepie. O, właśnie tutaj. Mamy drut. Ciach. No zaczyna się to składać w logiczną całość. Ładnie. Zobaczmy, co się stało ze ślimakiem. Niewiele. Przynajmniej mamy oświetlenie. Teraz możemy może odkryć coś więcej. Aha. Może w to trzeba strzelić. A i owszem. I co, ślimaku? Głowa. Na co mi głowa? Ale zabrał ze sobą ciało. Co za skurczybyk. I ręka. Bierzemy rękę i bierzemy głowę prawdopodobnie. <laughs> Będą jedli rękę i głowę, okej. Mięsko. Zawsze to mięsko, no tak. Ekstra. Dobra, tu nic się nie dzieje, generalnie. Łożesz w mordę. Really? Schowajmy się. Śmierć. Skąd one się tu biorą? Ha, pudło. Oj, dobra, dobra, dobra. Strzel. Mogłem strzelać ja, do choroby. Okej, załatwiony. Co ja teraz tutaj mam? Mam głowę, mam plastik i rękę. Ha. <gasps> Wiem już, co się dzieje. Ludzie, mam ideę. To chyba było na górze. Uspokoić dziecko bez fizycznego kontaktu. Prawdopodobnie skończymy to zadanie również. O właśnie. Spróbujmy użyć łapki tutaj. Hu, hu, drabina. Włazimy na górę, oczywiście, że tak. Nowe tereny. Nowe wyzwania, nowe przygody. Co tam się działo? A jeszcze na górę mogę iść. O, o, tu są grzyby. A to?
Może po prostu trzeba w to strzelić w jakąś... Aha, to jest... Dobra. To jest po prostu rura, która jest zniszczona. Dlatego mnie nie wciągnęło. Ale jajo. Na górę już nie mogę pójść. Szkoda. Nic nie mogę tu zrobić, oprócz... Grzyby jeszcze są. Łożesz w dupę. Aj! Coś się teraz masakrycznie zniszczyło. Mogę zniszczyć tego grzyba? Aj, owszem. Mam nadzieję, że już nie był mi potrzebny. I teraz, co z tą rurą się wydarzyło? Czy ja dobrze zrobiłem, że to zrobiłem? Czy źle zrobiłem, że to źle zrobiłem? I grzyb się pojawił. Łożesz w mordę. Czyli nieważne, co zrobiłem. Komputer. Lecimy sprawdzić, co się tu dzieje. Child care. Opieka nad dzieckiem. Ha, czyli po prostu mamy zanucić odpowiednią kołysankę dla tego dzieciaka, żeby się uciszył i to załatwi sytuację. Food preparation. Sprawdźmy ten food preparation. Skaner jedynie, jeżeli chodzi o żarcie w kuchni, to skaner jedynie wykrywa zwierzęce proteiny, więc cokolwiek zwierzęcego wystarczyłoby, żeby oszukać skaner ekstra. Sprzątanie. Sprzątanie jest chyba załatwione już przeze mnie. Upiększenie. Kwiatki muszą być różowe. Ha. Aktualne ustawienia są... Po prostu kwiatki muszą być odpowiedniego koloru do odpowiedniej pory roku, a skaner jest nastawiony na wiosnę, czy na lato, summer. Nieważne, w każdym razie jest nastawiony na summer i ma być różowe właściwie, pink. I tyle. Czyli wiemy coś już o food preparation, wiemy o child care i wiemy o upiększeniu. Dobra, wyłaźmy stąd. Networking wire. Będziemy mieli kabelek następny. I co się właśnie wydarzyło? Nie mam zielonego pojęcia nawet. Nawet zielonego pojęcia nie mam. A to? Superconductive fluid. Weźmy to. Róż! Ha! Już wiem, od czego to będzie. I notka. Przeczytajmy ją, oczywiście, że tak.
Ha, czyli trzeba użyć na czymś tego fluidu i on zmieni kolor w pomieszczeniu. Nie wiem tylko na czym mam tego fluidu użyć. O. O. Wyłączony. Włączmy generator. Jasne, że tak. Ha! Uruchomiliśmy sobie zasilanie na górnym piętrze, czego wcześniej nie mieliśmy. Tak, szukamy. Oczywiście, że szukamy. O, i skaner znowu. Mamy łapkę. A, czyli możemy wyjść na górę totalnie. Dalej nie możemy przejść, nie. No, ale ja bym się chciał chyba wrócić. Zejdźmy na dół, spróbujemy z tym kwiatkiem załatwić sytuację z kuchnią. Zawsze to będzie jakiś progres. O, właśnie. O, nie? Really? Dobra, no to z kuchnią w takim razie. Co my tu możemy głowę położyć? Smacznego. <laughs> Żryjcie. <laughs> Ale masakra.
All aspects of food, a well-functioning droid.
Dobra, dobra, wiemy, wiemy.
Where's my food, robot?
I have completed the task.
Skończmy.
Evaluating.
No, żryjcie szmaty.
Processing. Source of sufficient protein detected.
Num num num.
Validated. Merit point awarded.
Nom, nom, nom. Dzięki, stary. O, masakra po prostu. Okej. Teraz. Tu mamy rurę, która zaprowadzi... Może ta rura by mogła wciągnąć dzieciaka? To jest pytanie. Z tą rurą trzeba coś wykombinować. The kill tube. Dusting test. <gasps> Już wiem, jak to zrobić. Dobra, mam cię. Więc uruchommy to urządzenie. Uruchommy dzieciaka.
Humans should not concern. This room will test your ability to assess and meet an upset baby.
Dobra.
You have 20 seconds per attempt, and multiple attempts are.
Dobra.
I am ready to.
Zacznijmy test i lecimy do tego.
Keeping a home clean will be one of your primary functions.
I have
Evaluate.
No właśnie. Idziemy.
Processing. Dust detected.
Patrzcie, co się dzieje.
Processing. Baby has stopped crying.
<laughs>
Validated. Merit point awarded.
<laughs> Jestem doskonałym robotem niańką. <laughs> O, ale masakra. Ale to już zostało przeze mnie załatwione. Spadamy na dół. Tu jest wszystko. Dzieciak, kurz, jedzenie, a nie kwiatek. Kwiatek, kwiatek do cholery. Totalnie nie wiem, co zrobić. Tylko że tam mieliśmy komputer. Nie. Czyli co, jeszcze raz na górę? Po tej złowieszczej drabince i do komputera? A jeśli nie, no to wbijamy na górne piętro i skończymy tym samym odcinek. Nic, nic. Ha, nie działa. Ekstra. Po co ja ten kabelek tutaj obcinałem? To jest dobre pytanie. Dobra, wbijamy na górę, na to pięterko.
The civic portion of your examination will test your capacities in unfamiliar and less predictable interactions. Remember, all humans are your superior, not only those who own your serial code and kill switch.
Does this process require acquisition of all possible merit points?
Yep, 8 of 8. 4 domestic, then 4 more from these civic tests. Once you've got them all, I can let you through to the medical equipment.
Cholera. Dobrze, dobra ludzie. Wszystko dalsze zrobimy w następnym odcinku. Gdzieś dotarłem do nowego pomieszczenia. Prawdopodobnie. Więc widzimy się w następnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Cześć, czołem.